Znalazłem ciało brązowego. Co każdy z was porabiał ostatnio?
Byłem w magazynie i robiłem zadanie.
Byłam z żółtą. Czyścić filtry z tlenem. Fakt, czarna była ze mną cały czas.
A to pozostawia tylko ciebie. Czerwony.
A co z tobą, niebieski? Był ktoś w okolicy, aby potwierdzić, co robiłeś? Mogłeś z łatwością zabić brązowego, kiedy ten kalibrował dystrybutor i zgłosić ciało.
Ha? Mm.
Kalibrował dystrybutor?
<laughs> Ten no. <laughs> No, był w elektryku, więc jak mniemam mógł...
A czy wspominałem o lokacji ciała?
Ty! Widocznie byłem akurat w pokoju admina i doszedłem do wniosku, że to brązowy.
A czy ty nie wspomniałeś, że byłeś w magazynie?
Dokładnie. Magazyn i pokój admina są po dwóch różnych stronach mapy.
Nie ma mowy, abyś dotarł z pokoju admina do magazynu tak szybko!
Nie! Ja to wyjaśnię!
Koniec czasu. Game over.